Welcome, my students. Witajcie, dzieciaki. Słuchajcie, przeskoczymy sobie do działu siódmego, w którym to nauczymy się e, słówek związanych z takimi czynnościami dnia codziennego. E, dlatego chciałbym, żebyście zapisali sobie temat lekcji. Dzisiejszą datę oczywiście pamiętajcie, umiecie już ją zapisać. I temat lekcji My Day, myślnik, poznajemy nowe słownictwo. Dobrze? Zróbcie to szybciutko. I e, jak już sobie zapiszecie, to na stronie sześćdziesiąt, osiemdziesiątej dziewiątej w waszych podręcznikach chciałbym, żebyście popatrzyli na zadanie pierwsze. Tutaj mamy takie fajne obrazki przedstawiające czynności, które zapewne każdy z Was wykonuje codziennie. Na pewno każdy z Was wstaje z łóżka, e, bierze prysznic, ubiera się, je śniadanie, tak, pomaga mamie, e, jedzie do szkoły, e, ogląda telewizję, bawi się z przyjaciółmi, odrabia lekcje, je obiad. Na pewno każdy ktoś tam z Was też pewnie sobie trochę gra na komputerze, no i idzie spać. Zgadza się? Takie słówka dzisiaj dla Was będą do poznania i do nauczenia się. Ok, mamy te słóweczka, słuchajcie, wszystkie w zadaniu pierwszym. I teraz tak, zadanko wasze będzie polegało na tym, że trzeba będzie dopasować te obrazki, te wyrazy do obrazków, te ćwiczenia, te, które są tutaj, tak? Ale chciałbym najpierw, żebyście umieli ładnie wymawiać po angielsku. Dlatego słuchajcie, począwszy od numerku jeden, dobrze? Słuchamy i powtarzamy. Uwaga. Go to school. Śmiało. Go to school. Do my homework. Do my homework. Get up. Get up. Go to bed. Go to bed. Have a shower. Have a shower. Have breakfast. Have breakfast. Have dinner. Have dinner. Play computer games. Play computer games. Watch T V. Watch T V. Play with my friends. Play with my friends. Get dressed. Get dressed. Help my mom.
Help my mom. Ok, fajnie. Założę się, że fajnie Wam idzie. Jeżeli macie ochotę, możecie też nagrać jakiś plik dźwiękowy, ścieżkę dźwiękową, gdzie powtarzacie te wyrazy. Możecie przesłać do mnie na, na komunikator albo zostawić też na Trello. Z chęcią usłyszę Wasze głosy. No dobra, jak już sobie dopasujecie obrazki do wyrazów albo wyrazy do obrazków, to teraz zatem wyjaśnijmy wszystko, co to tutaj nam oznaczają te wyrazy. Zobaczcie, go to school. To jest coś, co każdy z Was robi codziennie od poniedziałku do piątku. Być może nie teraz, <laughs> w czasach epidemii, ale na pewno robiliście to od września do czerwca włącznie, czyli chodziliście do szkoły, iść do szkoły po prostu. Do my homework, czyli odrabiać pracę domową. Get up. Wstać z łóżka, tak? Wstawać. Tutaj, żebyśmy tego zwrotu jeszcze takie drobne wyjaśnienie, to słówko get up, ja powiedziałem wam wstawać, tak? Ale to jest ten zwrot taki stricte zarezerwowany dla takiego budzenia się, wstawania z łóżka, tak? Jeżeli chcecie powiedzieć, że wstajecie na przykład z krzesełka, tak? To będzie troszeczkę inne wyrażenie. Także ten get up, wstawać, tak? Budzić się, w takim znaczeniu to będziemy używali, zarezerwowany tylko dla wstawania z łóżka ten zwrot. Ok, go to bed, czyli po prostu iść do łóżka i spać. Have a shower. Przetłumaczymy sobie dosłownie jako brać prysznic. Tutaj macie już to słówko have, zobaczcie. Dosłownie ten zwrot byłoby brać prysznic. Mieć prysznic, przepraszam, mieć prysznic, tak? Oczywiście my Polacy nie możemy tak tego przetłumaczyć, bo to nam się nie klei, tak? Mieć prysznic. Tłumaczymy to jako brać prysznic. Have breakfast. Tutaj po raz kolejny, zobaczcie, jest użyte have, tak? Czyli dosłownie mieć śniadanie. Trochę to nam gdzieś tam zgrzyta, takie tłumaczenie. I zobaczcie, jak to przetłumaczymy. Jeść śniadanie. Jeść śniadanie, tak? Have breakfast. Następne, have dinner. Have dinner. Jeść obiad albo kolację, tak? Tutaj mm, już to Wam tłumaczyłem, to słówko dinner można e, użyć albo w znaczeniu obiad, albo kolacja. Wynika to z tego, że e, Brytyjczycy mm, dosyć późno jedzą e, dosyć późno jedzą ten obiad taki nasz, polski, tak? Taki nasz, ten posiłek. Jedzą go już praktycznie, tak można powiedzieć, że późnym popołudniem, w związku z czym ten późny obiad jest jednocześnie u nich kolacją, tak? Dlatego to słówko dinner my możemy przetłumaczyć jako obiad, bądź też kolacja. Okay, have dinner. Play computer games, czyli grać w gry komputerowe. Watch T V, oglądać telewizję, play with my friends, bawić się z przyjaciółmi, get dressed, get dressed, zobaczcie, fajnie się to wymawia, eee, ubierać się, help my mom, czyli pomagać mamie. Założę się, że każdy z Was na pewno takie, większość tych czynności mm, codziennie wykonuje, tak? Ok, słuchajcie, jak już y, wiemy, co zwrot, który oznacza, co oznacza który zwrot, y, mamy dopasowane wyrażenia do, y, do tych obrazków. Chciałbym, żebyście sobie ładnie wpisali też, żeby te, te wyrażenia były tak w zeszytach waszych ładnie na kolorowo jakoś opisane. Możecie je wziąć w rameczkę kolorową, żeby wam się rzucały w oczy, żebyście wiedzieli, że to jest ważne. No i teraz trzeba po prostu te wyrażenia utrwalić, żeby nam zostały w głowie. Zamiast na siłę ich się uczyć, tak na pamięć, po prostu poróbmy trochę ćwiczeń, żeby, żeby nam same weszły do głowy, tak? <laughs> Ok, i zrobimy tak. Zadanie czwarte. Uzupełnij zdania właściwymi czasownikami. Napisz pełne zdania w zeszycie. Tutaj macie, zobaczcie, wszystko I, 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 osobę, tak? We wszystkich tych siedmiu przykładach. No i trzeba zaznaczyć, czy robicie to na pewno tak. I trzeba tu użyć jakiegoś czasownika. I have a shower, tak? I tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest pierwsze zadanie, które chciałbym, żebyście zrobili w zeszytach pod tymi wyrazami. A potem przejdziemy do ćwiczenia. Ok? I tutaj chciałbym, żebyście wykonali też proste zadanka, proste przykłady, które, tak jak już wspomniałem, pomogą Wam, żeby te słowa weszły trochę Wam do głowy tak same. Tak? Wpisz nazwy czynności pod właściwymi obrazkami. Nie trzeba tutaj tłumaczyć wiele, tak? Widzimy chłopca, czy dziewczynkę, przepraszam, która odrabia pracę domową, trzeba to po prostu napisać, odrabiać pracę domową. Um, czyli to pierwsze zadanie. Um, trzecie zadanie, tak? Chociaż to trzecie zadanie ma tutaj odniesienie do drugiego, ale do, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Tutaj widzimy, że brać prysznic, tak, ubierać się, bawić się z przyjaciółmi. E, I zadanko piąte, dobra? Czyli pierwsze, trzecie i piąte. Dobra? I do, do usłyszenia w czwartek. Bye bye. Przyjemnej pracy.